Mamy piątek, ósmy dzień października. PGNiG Superliga wraca do rywalizacji po krótkiej przerwie na zgrupowanie reprezentacji. Zaczynamy niniejszym piątą serię spotkań. Odwiedzamy Głogów, tam Chrobry zagra z mistrzem Polski Łomżą Vive Kielce. Przed mikrofonem Krzysztof Bandych. Dobry wieczór Państwu. No i popatrzmy, jak zakończą tę sytuację Głogowianie. Zbyt prosto chyba, żeby zaskoczyć Andreasa Wolfa. W Superlidze Kielczanie przyzwyczaili, że tam dużo zależy od obrony. A zatem Kielczanie rozpoczynają skutecznie, ale odpowiadają też gospodarze. Rafał Jamioł, związany przecież z Kielcami, wychowanek kieleckiej piłki ręcznej, trafia do siatki. Błyskawicznie odpowiadają jednak, włączył się w rozegranie Tomasz Kosznik, skrzydłowy ekipy Chrobrego. Rzadko kiedy dzisiaj mam okazję wymienić nazwiska skrzydłowych Chrobrego. Zatem od nowa w poprzek boiska, ale już ostrzegani są gospodarze o grze pasywnej, który z nich będzie próbował. No i próbuje Włoskiewicz, Kornecki pokonany. W ekipie Łomży Vive prawe rozegranie, Trastarson do skrzydła i Gudjonsson. I mieliśmy kilka minut temu akcję francuską. Włączył się Kacper Grabowski w rozegranie z lewego skrzydła, z biegu na obrót, niedokładnie Głogów. Sigvaldi Gudjonsson, no i kolejna formalność załatwiona. No ale na bramkę jeszcze czeka Damian Krzysztofik, trafia Dawid Krzywicki. Zatem druga połowa całkiem w porządku, nie zdążył Rafał Stachera. I łatwa, szybka odpowiedź Kielczan. Doskoczył natychmiast rywal do skrzydłowego reprezentacji Polski Łomży Vive Arciom Karaliok. Wyczekał, wyczekał, znalazł lukę i trafił. I Sićko. No to było niczym formalność, zmylony zupełnie Rafał Stachera. Ostrzegani mistrzowie Polski o grze pasywnej do obrotu Karaliok. Ależ dynamika i wykończenie Arcioma Karalioka. Jeżeli popatrzymy na drugą połowę, Łomża Vive dominuje 14-7, licząc trafienia z drugiej części gry. Trastarson, Sićko, Karaliok. Skończyła się kara obrotowego Damiana Domagały, numer 41, zatem fragment z dwójką kołowych. Karaliokiem i Domagałą, ależ popracował Karaliok, żeby Trastarson miał łatwiejszą sytuację. Wykorzystana okazja przez Trastarsona i trafia także Kacper Grabowski po raz drugi z rzędu.
Matuszak. No, wreszcie się wstrzelił po serii kilku niecelnych rzutów. Wojciech Matuszak. Syrena kończąca mecz. Łomża Vive Kielce wygrywa kolejne spotkanie w PGNiG Superlidze, zatem ciągle z kompletem punktów na czele tabeli. Ekipa Mistrza Polski swoje zrobili. Imponujący wynik. Życzę dobrej nocy. Pozdrawiam, do usłyszenia.